Czy pod koniec lipca Twój ogród powinien już odpoczywać? Nic bardziej mylnego. Właśnie teraz, gdy dni są jeszcze długie, a ziemia ciepła, warto sięgnąć po nasiona i sadzonki. Lipiec, mimo upałów i burz, to doskonały moment, by tchnąć w ogród nowe życie. Siej i sadź warzywa, które już jesienią przyniosą zdrowe, obfite plony, a przy okazji wzmocnią Twoją glebę na przyszły sezon. Wyobraź sobie chrupiącą kapustę pekińską w październiku albo świeży, aromatyczny koper tuż przed pierwszymi przymrozkami. Brzmi zachęcająco? To zobacz, co możesz posiać i posadzić pod koniec lipca i dlaczego warto to zrobić. Pod koniec lipca temperatury zaczynają łagodnieć, a dni robią się krótsze. To doskonałe warunki dla wielu warzyw, szczególnie tych o krótszym okresie wegetacji. Do siewu bezpośrednio do gruntu polecam buraka ćwikłowego, np. czerwona kula, doskonały do sałatek i przetworów. Buraka liściowego Bright Lights z kolorowymi łodyżkami, które upiększą Twój ogród, nawet w zimie. Cebulę siedmiolatkę, na lata, nie tylko na jeden sezon. Endywię, odporną na chłody, idealną do jesiennych sałatek. Kapustę pekińską siej prosto do gruntu, bez przesadzania. Koper ogrodowy i włoski, nie tylko do zupy, ale też jako aromatyczna dekoracja. Roszponkę, która przetrwa nawet zimę. Rzepę złota kula, rzeżuchę, rzodkiew. Szpinak, najlepiej w półcieniu, by nie zakwitł zbyt szybko. Oraz sałatę łodygową, fasolkę szparagową, szczypiorek i wiele innych. Z rozsady posadź brokuły i kalafiory. W wilgotnej glebie dadzą pełne główki. Por, średnio późne i późne odmiany. Jarmuż odporny na mróz oraz sałatę dębolistną czy lodową, które szybko się przyjmują. Zanim wysiejesz nasiona, przygotuj glebę, spulchnij ją, dodaj kompost i podlej. W czasie letnich upałów młode rośliny potrzebują regularnego nawodnienia. Pamiętaj, jeśli siejesz szpinak, unikaj przegrzania i zbyt długich dni.
Wybieraj chłodniejsze miejsca lub stosuj lekkie zacienienie, np. z agrowłókniny. Uprawiając warzywa, warto pamiętać o następstwie roślin. To klucz do zdrowej gleby i większych plonów. Zastosuj czterosekcyjną rotację. Pierwsza ziemniaki, druga rośliny cebulowe i korzeniowe, trzecia strączkowe, jak groch czy fasola, czwarta warzywa kapustne, brokuły, kalafior, jarmuż. Rośliny strączkowe działają jak naturalny nawóz. Wiążą azot z powietrza i wzbogacają glebę. Badania pokazują, że ich obecność może zwiększyć plony ziemniaków nawet o 28%. Unikaj sadzenia kapustnych po kapustnych. To zwiększa ryzyko chorób takich jak kiła kapusty. Między głównymi uprawami wysiej rośliny okrywowe, takie jak facelia, gorczyca, rzodkiew oleista. To zielone lekarstwa dla gleby. Tłumią chwasty, chronią przed erozją, poprawiają strukturę i retencję wody. Przeoranie lub przekopanie ich jesienią to inwestycja w przyszły sezon. Lepsze plony, zdrowsza gleba i więcej bioróżnorodności. Siew w lipcu i sierpniu to nie tylko drugi zbiór. To ochrona gleby, regeneracja i przygotowanie na przyszłość. Dzięki cieplejszym jesieniom w Polsce możesz zbierać jarmuż, sałaty, rzodkiewki, a nawet kapustę do listopada. Szczególnie jeśli użyjesz tuneli foliowych czy lekkich osłon. To sposób na maksymalne wykorzystanie ogrodu. Bez szkody dla gleby, bez chemii, z korzyścią dla ciebie i natury. Pod koniec lipca nie zwalniaj tempa. Siej, sadź, wspieraj glebę i bioróżnorodność. Twój ogród odpłaci ci się zdrowiem, urodą i smakiem. Nie tylko teraz, ale i przez wiele sezonów. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, subskrybuj Zielone Rabaty i zostaw łapkę w górę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.